Wszystkie dzieci pochowane? Jeżeli tak, to za chwilę będziemy wyciągać czarną Wołgę. Witajcie drodzy widzowie w nowym odcinku. Jak wiecie, pracujemy również przy filmach, na planach filmowych, jednak uczestniczenie w dniu takim filmowym jest to tylko wierzchołek góry lodowej, jak gdyby zwieńczenie kilku, nieraz kilkunastu dni pracy. Także dzisiaj zobaczycie, jak wygląda to od kuchni. No, przywieźliśmy ponad dziesięć samochodów z okresu P R L, z ostatniego planu filmowego. A musimy dzisiaj wyciągnąć między innymi tą Nysę, tego Żuka, tego Gaza Komandora. Tam z tyłu jeszcze jest Warszawa Sedan. <clears throat> Tam dalej jest Wartburg Łabądź, no i Wołga dwadzieścia jeden. Także dzisiaj, <clears throat> dzisiaj można powiedzieć, że sobie wspólnie popracujemy. Także do pracy, rodacy. Nie wszystkie auta będziemy od razu odpalać, ale część sobie będziemy wypychać, przepychać, żeby zrobić miejsce większym, tak jak w tym wypadku wypychamy tą Skodę Octavię z początku lat sześćdziesiątych, żeby wyjechała Wołga. Udało się wyciągnąć tą Oktawkę, e, kupiona kilka lat temu. Zobaczcie, została pomalowana, bo niestety przez kilka lat w garażu na niej, na nią kapało i po prostu zrobił się taki rdzawy ściek, bardzo nieładny. Ale generalnie uważam, że auto mm, naprawdę piękne w porównaniu do, do Syrenki, z którą wtedy konkurowała, no to, to dużo, dużo ciekawszy samochód. Trochę ją podepnę i, i sobie zobaczycie środeczek. Zrobimy kiedyś osobny cały odcinek o niej. Zobaczcie, no. A, plak oczywiście do czyszczenia deski, ale no, no fotel pękł. Myślę, że ze starości, ale generalnie wnętrze, wnętrze oryginalne, zobaczcie, nawet są jeszcze wycieraczki, szkoda. Bardzo ładny, bardzo ładny samochód. T-, e, jeśli chodzi o jego filmową przeszłość, to w filmie, tak mi się wydaje, że, że taki był tytuł, bo we mnie jest seks, o Kalinie Jędrusik, no to mm, był właśnie, był właśnie samochód tytułowej bohaterki. Dobra, no dajemy go do przodu, żeby sobie odsłonić Wołgę, która jak się okazało nie ma, nie ma klapki wlewu.
To jest właśnie ten moment, kiedy okazuje się jednak, że u nas nic nie ginie, tylko czeka dwa lata na ponowne odkrycie. Akumulator, który miał zginąć. Ciekawe, czy trzyma prąd.
Nie no, nie ma co liczyć na cuda. Tak, akumulator był tutaj przez około dwa lata, no i ja mu się nie dziwię, że jest rozładowany. Przekaźnik od rozrusznika jest zaśniedziały i nie, nie działa poprawnie.
Tutaj okazało się, że ktoś zdemontował klapkę wlewu. Prawdopodobnie byłem to ja, kiedy pobierałem kolor na Skoda, bo ta Wołga ma bardzo ciekawą historię. W ogóle zrobimy cały osobny odcinek o, o Wołdze dwadzieścia jeden, bo to jest fajny samochód. Generalnie to przyjechał z bardzo daleka, jeszcze w dawnych czasach z Ukrainy, chyba spod Dniepropietrowska, i jechał pan na kołach i koło Lublina skończyły mu się wszystkie biegi oprócz trójki, więc koło Lubli- z Lublina do Łodzi e, przyjechał se na trójeczce pan. Pan Roman, pozdrawiamy. Tutaj mamy taką ciekawostkę. Nie będziemy robić jakiegoś, jakiegoś kanału dyskontowego, ale e, ta Wołga w tym kolorze tutaj, no to jest typowo, umówmy się, typowo pomalowane do, do filmu. E, ta Wołga w takim białym kolorze, z tym wnętrzem, które jest, czyli, czyli dosyć niezłe, umówmy się. E, koszto... A, i ze zrobieniem mm, uszczelki pod głowicą we Lwowie kosztowała wtedy pięćset dolarów, a pięćset dolarów to jest, wtedy było po trzy piętnaście, czyli około tysiąc sześćset złotych. Tutaj jest, tak jak wcześniej wspominałem, Wołga, gaz Wołga dwadzieścia jeden, a trzecia seria, czyli ta ostatnia już. A tutaj jest gaz dwadzieścia cztery, również Wołga z pierwszej serii, jeszcze z tymi klamkami takimi. No ale tak jak mówiłem, no to był budżetowy samochód, mieliśmy go sprzedać po tej, e, po tej produkcji, no ale został z nami i sobie tam co jakiś czas coś obskoczy, no. Może kiedyś jakby był czas, to byśmy się nią mocniej zajęli, no bo jest prosta, niepokrzywiona, kolorek w sumie jest fajnie dobrany, trzeba by było trochę prac konserwacyjnych przy, przy niej, trochę detali dokupić i, i by była fajna Wołga, no. Jeszcze zobaczę, może tutaj będzie ta część. No nie, to jest jak zwykle jakiś magazyn, ale bardzo fajny podnośniczek. Patrzcie, pięćset kilo. No to akurat, żeby takiego grzmotka małego se z boku podnieść, no nie?
Jak zastanawiacie się, jak mieć taką rzeźbę jak ja, to trzeba pchać codziennie malucha, chociaż kawałek.
Chciałem dodać, iż w maluchu tym stoi któreś koło, jakiś, jakiś hamulec trzyma, nie?
Tu jeszcze taka ciekawostka. W ogóle fajny ten tylny taki grzebień ze znaczkiem. E, taka ciekawostka, bagażnik. Nie ma, nie ma tu żadnego guzika do otwierania. E, bagażnik otwieramy w słupku kierowcy. Jest taka wajcha fajna. Proszę bardzo, tak schowana. Wystarczy ją pociągnąć i bagażnik się otwiera. Fajne rozwiązanie. I ciach. Test bagażnika w Skodzie Octavii mamy za sobą, także możemy dalej męczyć Wołgę.
Z niewiadomych przyczyn, prawdopodobnie jest to wina wilgoci, jaka była w zimie w tym namiocie, uszkodzeniu uległ przekaźnik rozrusznika. Na razie odpalimy samochód awaryjnie po dłuższym postoju. Mam nadzieję, że to się powiedzie, z uwagi na to, że pamiętam, w jakiej kondycji był ten silnik.
Tu mamy ampery, benzynę, wodę i masło. A jak wiemy, ostatnio ceny masła poszybowały w górę, także nawet Wołga postanowiła, że będzie to monitorować. Albo bimber, albo benzyna, no ryzyk fizyk. Uzupełni płyny i wtedy powinno wszystko już być dobrze. No, no niestety tak to jest. No, po tak długim postoju myślę, że ta Wołga stała z półtora roku, to nie jest człowiek w stanie przewidzieć, co może się okazać. No, a okazało się, że kierownica się sypie i jest do malowania i naprawy. No tak, takie oponki, one są troszkę sparciałe, od półtora do dwóch pompujemy, więc jeden. Czyli będzie się ciężko pchało. No, postanowiliśmy, że bierzemy dziada na, na hol i, to, i tak go po prostu odpalimy, bo... Ty, a co tu się dzieje? Nie wiem, czy wiecie, jak się profesjonalnie sprawdza, czy jest powietrze w oponie. No coś tam jest. Jest bardzo duży plus Wołgi, że... O, od wentylka. No, że ma bardzo dobry skręt.
No właśnie podejmujemy próbę odpalenia samochodu po dłuższym postoju. Nie chcę coś załapać, są problemy z przekaźnikiem od rozrusznika i zrobiłem takie pierwsze odpalenie kontrolne z linki po prostu, z zaciągu. Trochę ciasno tutaj, jeszcze nie poustawialiśmy samochodów po ostatnich planach filmowych. Dawaj! Chodzi, ale nie na wszystkie cylindry. Silnik pochodził sobie chwilkę, sprawdzimy sobie teraz ciepłoty świec. Zobaczymy, na których cylindrach nie chodził, na których chodził. Dolejmy sobie płynu hamulcowego, bo sprzęgło działa, raz nie działa. Tu jest wspomaganie hydrauliczne, z uwagi na to, że to jest układ napędowy z Wołgi. No i mam nadzieję, że przejdziemy się po pięknej, równej drodze zaraz.
Gorąca woda. No zobaczymy, no. Jest taka warstwa, kurde, już kurzu na niej, który po prostu nawet, nie wiem jak to powiedzieć, stwardniał. Ale fajnie, że, że sobie teraz pojeździ trochę. No, dzisiaj to nie będzie taki prawdziwy test drive. Jak widzicie, e, cały mechanizm tu został zmiany biegów, jednak skrzynia jest w podłodze. Bardzo częsty zabieg, e, zwłaszcza na wschodzie, gdzie sobie po prostu e, skrzynię od dwudziestki czwórki wsadzali tu. Oj. Trójeczka. Czuć na pewno masę tego samochodu. Wysoko się siedzi jak na limuzynę. Ogólnie mi się ze wszystkich Wołg, e, ta Wołga serii pierwszej e, najbardziej podoba. Bardzo, bardzo fajny, ciekawy, bardzo fajny, ciekawy samochód. Ładny przede wszystkim. Wiadomo, że jest zerżnięty z jakiegoś Forda, ale chyba Forda Fairlane. Ale jest naprawdę, naprawdę to autko ładne.
Dawaj, na obiad lecimy. Jest delikatnie zapowietrzony odpowietrznik.
Co jest zrobione?
Jest, jest, <laughs> chyba człowieku upał mi nie służy. Jest delikatnie zapowietrzone sprzęgło, trzeba było się dobrać do odpowietrznika. Nie no, ogólnie klawy wóz.
Teraz jeszcze zaparkowaliśmy tak Wołgą, że mamy szybkie porównanie limuzyn z lat sześćdziesiątych. To jest drugi największy Fiat, czyli Fiat tysiąc osiemset. No i Wołga, która nie była wcale największą rosyjską limuzyną. I zobaczcie, zobaczcie, że no ten, ten Fiacik to wygląda po prostu jak synek tej Wołgi. Mogłaby go wziąć pod pachę i mu tak głowę.
Pomóc ci?
Nie. Znaczy nie przed kamerą. W tej Wołdze, w tym modelu jeszcze mamy pompeczkę, więc cyk, cyk, cyk. O, paliwko leci. Fajnie, bo tu na silniku wszędzie są powybijane gwiazdki i człowiek się czuje, jak na to patrzy, jak, jak gwiazdor. Jeżeli chcecie zobaczyć coś ciekawego, to tutaj był problem ze stacyjką. Przykręcamy zapłon i tymi dwoma kabelkami stykamy się. Trochę ssania. Chowajcie przede mną swoje samochody.
O Jezus. W Wołdze w klimie chyba się czynnik skończył. Trochę było roboty Wołgi już na miejscu, teraz musimy tutaj trochę porządku zrobić, wyjąć Zima i myślę, że tu wjedzie Łada, bo jest krótsza chyba od Fiata dużego. Dwa Fiaty, może trzy Fiaty. No i zobaczymy, a tymczasem, a tymczasem trzeba uzupełnić płyny. Aktualnie jesteśmy w krzakach i zaraz zobaczymy, czy nasza kochana Ładzina, w ogóle jak ktoś by chciał zobaczyć historię zakupu i mały test drive, to jest u nas na kanale Łada, ta Łada się nada chyba, tak? Wtedy jeszcze człowiek w tych filmikach chciał, żeby się rymowało. Oj, oj, coś jest na rzeczy. Wystarczyło wkuć na blachę tą książkę i można odpalać.
Jak tam wspomaganie?
Drugą ręką. Dobrze, że teraz przy karmieniu dzidziusia wyciskam, także to, to ramię jest. No zobaczcie, za tą Ładą stoi Wołga. E, dzieli te samochody może z piętnaście lat i zobaczcie, jaka już w środku naprawdę jest, no może nie tyle samo miejsca, ale, ale nie wyglądasz na taką przewagę Wołgi jak, jak z zewnątrz, ale, ale no to wszystko poszło w dół ku pomniejszeniu. Wjechaliśmy właśnie już Fiatem Klasykiem. Fiat Klasyk, jak widać, jest wielkości Łady, no może ciut większy, no ale i tak się nie umywa, jak wiadomo, do, do Wołgi. Nasz Fiacik jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i jest to były Węgier. Ale nie jest to żadna zastawa i tak dalej, tylko prawdziwy polski, biało-czerwony Fiat. Fiat Kombi też jest ciekawa historia, bo kolega chciał chyba go złomować.
W sumie tak się chyba poznaliśmy z Bartkiem. E, albo na części, no bo był w słabym stanie, a akurat y, ktoś tam szukał kombi do filmu. No i go podpudrowaliśmy i proszę. Wiadomo, no to nie jest jakiś eksponat nie z tej ziemi, żeby tu znawcy Fiata cmokali, ale, ale jest. Nie wiem, czy to widać, ale postawiliśmy F S O tysiąc pięćset w wersji kombi obok klasycznego Fiaciora i jak widzicie, jest ciut dłuższy. Dobra, szary Fiat do boju. Stop! No i co, Syrena tu wejdzie bez problemu, nie? Syrena obok Fiaciora, kolorystycznie się dobrali, można powiedzieć. Syrenka sto cztery, oprócz jednego błotnika jest cała w oryginale. E, co ciekawe, została znaleziona, e, znaczy znaleziona, polecona przez naszego kolegę Tomka, e, niedaleko naszego osiedla w Łodzi, w garażu starsi państwo trzymali i co ciekawe, rzeczywiście jak pierwszy raz weszliśmy do garażu, to była trzymana pod kocem, takim wiecie, z tygryskiem, takie jakby te koce pod koniec, pod koniec P R L-u, więc można powiedzieć naprawdę, że właściciel trzymał pod kocem, bez lipy. Zobaczcie, no jedna, jedno skrzydło powiedzmy tej hali P R L-owej jest już zapełnione. Udało nam się dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem samochodów tu włożyć. Więc e, fajnie, no i tak i widzicie, i tak naprawdę dzień minął, ale, no ale coś jest popchnięte do przodu i z tego się bardzo cieszymy, bo zawsze cierpimy na brak czasu i brak miejsca, no i czasami na brak snu, ale no ale ta cała tutaj, ta, ten cały blok, tak jak powiedziałem, jest już zrobiony. No i co? I będziemy, jutro przy-, przyjedziemy i będziemy dalej tu, tu działać, no.
No i na tym na dzisiaj zakończymy odcinek. Maluch również też się, też już się znalazł pod namiotem. W ogóle bardzo fajna, bardzo fajne porównanie. Zobaczcie, jak, jakie są różnice między, no widzimy tylko przód od Zisa sto dziesięć i, i naszego Malczana. No po prostu praktycznie maluch mógłby mu się zmieścić pod maską. No. A ja Was zapraszam do kolejnych naszych filmów, kolejnych przygód, bo, bo będzie ciekawie. Będą auta i przedwojenne, i z wczesnego P R L u, także myślę, że nikt nie będzie się z nami nudził. Także do następnego i cześć.